Sponsorem podcastu jest Marzymis. Miś z książeczką do zapisywania marzeń.
Bo każde marzenie zasługuje na spełnienie.
Moim dzisiejszym gościem jest kobieta, dzięki której Polki poznały i pokochały pilates na reformerach. Serdecznie zapraszam do rozmowy o marzeniach z Kornelią Samantą, właścicielką studia Polka Pilates.
Dzień dobry.
Witaj, Kornelia. Strasznie się cieszę, że z nami jesteś i będziesz mogła nam opowiedzieć o swoich marzeniach. Pewnie dużo z nich jest też biznesowych, zawodowych. I zadam ci pytanie na przekór trochę na początek. Czy zawsze marzyłaś, żeby otworzyć studio <laughs> z pilatesem na reformerach?
Absolutnie nie. <laughs> Ale to dlatego, że sama tej formy ćwiczeń wcześniej nie znałam po prostu. Poznałam ją mieszkając za granicą na kontrakcie i kiedy wróciłam do Warszawy, okazało się, że takiego studia nie ma, więc ono powstało z potrzeby. Więc nie tyle co z marzenia wieloletniego, tylko z potrzeby i takiej też stworzenia przy okazji, ponieważ ja zawsze to podkreślam, takiej community, takiej społeczności kobiet, gdzie możemy się czuć bezpiecznie i wokół tego pilatesu robić różne inne fajne rzeczy.
Tak. Czyli to było coś zupełnie nowego, czego nie było w Polsce i ty postanowiłaś, że po prostu to zrobisz, tak?
Tak, postanowiłam sobie zaryzykować. <laughs> Tak, były studia takie malutkie, czyli z taką praktyką indywidualną i do tej pory ten pilates kojarzył się bardzo z fizjoterapią. Czyli wtedy, kiedy naprawdę już boli nas ciało, gdzieś na ten pilates był taką odpowiedzią, bo fizjoterapeuci kierowali. Natomiast ja chciałam być ten krok wcześniej, czyli nie doprowadzać nas do tego, że ciało nas boli i dopiero wtedy idziemy na pilates, tylko po prostu ćwiczyć go dla zachowania tego zdrowia i swojego samopoczucia.
A co zawodowo robiłaś wcześniej? Bo rozumiem, że musiałaś zrezygnować z jakiejś drogi, którą wcześniej prowadziłaś.
Tak, pracowałam kilkanaście lat w reklamie.
Okej, ale to doświadczenie też ci się przydało.
Myślę, że bardzo. <laughs> Myślę, że bardzo, bo jakby pozwoliło mi zbudować jakby całe studio i cały brand, bo ja jakby myślę o tym nie tyle co o jednym studio, szczególnie, że teraz się rozwijamy i wychodzimy też z franczyzami. I myślę, że gdyby jednak nie to doświadczenie w tej reklamie i budowania strategii marek, to nie byłabym w stanie stworzyć takiej marki.
Stworzyć to jedno, ale też ją wypracować, bo rozumiem, że musiałaś też zakasać rękawy i po prostu iść i pracować nad tym, prawda?
Tak. To prawda, znaczy dużo osób myśli, że jak jesteś właścicielem jakiejś marki, to pijesz kawę w Starbucksie i dokładnie, i latasz na Bali.
To masz limuzynę. <laughs>
No, ja jestem też bardzo pracowita, więc jeżeli już sobie założę jakiś cel, to potrafię siedzieć po nocach i do momentu, aż go nie osiągnę, po prostu pracować. I tak myślę jest z Polką do dziś, mimo że już zaraz minie czwarty rok.
marki na rynku.
I już, i aż.
I już i aż, tak, tak, to jest niesamowite, że to już prawie 4 lata.
Bo to jest tylko... A 8, prawie, znaczy aż 4 lata, no bo jakby ta rzeczywistość jest dość bliska, ale jednak to wciąż jest mało, bo to jest tylko 4 lata, a marka twoja się rozrosła bardzo.
To prawda. Bardzo szybko. Tak, znaczy ten sukces studia myślę, że przerósł nas wszystkich, w sensie osoby, które pracują w Polsce. Mnie samą także, ja nie byłam przygotowana na to, ponieważ moim marzeniem było stworzenie jednego studia, w którym ja sama mogę ćwiczyć, które będzie przepiękne, które będzie oferowało usługi na światowym poziomie, czyli wszystko to, co ja widziałam w innych studiach, chciałam zrobić lepiej.
Mhm. I zrobiłaś jeszcze lepiej.
I zrobiłam, mam nadzieję, zrobiłam lepiej.
<laughs>
<laughs> Ja w to wierzę, że tak jest i nad tym pracuję każdego dnia, bo to też nie jest tak, że tworzysz usługę i ją stworzysz i ona potem po prostu jest i tak funkcjonuje. O to trzeba dbać codziennie. Ten zespół jakby jest powiększany cały czas. No i te studia się powolutku rozrastają na całą Polskę, a nawet chcemy wyjść za granicę.
Super.
Zobaczymy, czy się uda, ale myślę, że to też jest takie fajne, że jednak polski brand chce być, w sensie jest zainteresowanie za granicą, żeby ten polski brand przenieść za...
Na pewno. I cały czas pod logo Polka Pilates.
Tak, tak.
Cudownie. A powiedz mi, jako dziewczynka czy nastolatka marzyłaś bardziej o pracy w korporacji, takiej bizneswoman, czy jakby zawsze gdzieś tam w środku myślałaś, a może coś własnego wymyślę, otworzę, zrobię?
Myślę, że nie marzyłam o pracy w korporacji i wylądowałam tam zupełnie przypadkowo.
Mhm. Mhm.
Natomiast też ja zawsze powtarzam dziewczynom, że uważam, że praca w korporacji bardzo dużo nas uczy. Czyli to też nie jest tak, że to jest złe miejsce, bo teraz tak mamy zwyczaj mówienia, zostań właścicielem swojego produktu, prawda, miej swój biznes. To nie do końca tak jest. Myślę, że ja mam wiele...
I to też nie jest łatwa droga.
To też nie jest łatwa droga, ale to też nie każdy sobie w tym poradzi. Ja nawet nie chodzi o to, że czy sobie poradzi, tylko nie każdy do tego po prostu stworzony.
A jakie myślisz powinna mieć osoba predyspozycję, żeby sobie z takim własnym biznesem poradzić? Bo dużo przeszłaś. Jakie to muszą być, czy cechy charakteru, czy różnego rodzaju czasoprzestrzenne wydarzenia, żeby to się udało?
Ja myślę, że trzeba mieć bardzo, jak to się mówi, taką skórę, jak to się mówi? <laughs> Twardą skórę.
Twardą. Mhm.
Tak, bo prowadzenie biznesu, grubą skórę, bo prowadzenie biznesu, ja jestem w ogóle osobą wysoko wrażliwą, więc to jest dla mnie czasami trudne, kiedy spotykam się z różnymi trudnościami na drodze prowadzenia biznesu.
Grubą chyba, grubą, tak. <laughs>
Natomiast rozmawiam z wieloma właścicielkami innych marek czy usług i właściwie każda mi mówi, że styka się jakby z tymi samymi problemami co ja, czyli bez względu na to, w jakiej branży funkcjonujemy, no każdy ma te same problemy i to zazwyczaj jest tak, że musisz być naprawdę bardzo silna, żeby nie odpaść, bo w pewnym momencie, zazwyczaj to jest po jakichś 3 latach, z takich moich statystyk po rozmowach z innymi kobietami wnioskuję, mamy wypalenie zawodowe i nawet takie bardziej, bym powiedziała, poddanie się, że ja już nie jestem w stanie dłużej nieść tego na swoich plecach, za dużo na mnie spada i szczególnie kiedy jesteśmy też matkami, my nie jesteśmy w stanie połączyć tych wszystkich ról.
Mhm. Mhm.
To jest po prostu bardzo trudne. Ja pamiętam kiedyś, nie pamiętam nazwiska, ale pani z Facebooka, która tworzyła reklamę dla Google'a i Facebooka, czyli takim jest powiedzmy mózgiem operacyjnym w tych korporacjach, ona coś takiego powiedziała, że nigdy nie będziemy w stanie być idealnym pracownikiem i idealną matką.
Mhm. Mhm.
I no tak, zawsze będą jakieś braki na jakimś polu, czyli ja sama widzę po sobie, że jeżeli więcej serca wkładam w swoją pracę, cierpi na tym moje dziecko, bo przecież zabieram ten czas, który mogłabym spędzić z nim po południu na zabawach, czy jakiejś formie edukacji, czy w ogóle po prostu spędzenia czasu, prawda?
Do tego jeszcze przyjaciółką, żoną. Mhm.
Bo poświęcam go na pracę, więc ten znalezienie tego balansu w momencie, kiedy to nie jest praca na etat, tylko swój biznes, jest bardzo trudne.
Wiem dokładnie, o czym mówisz, mam bardzo podobnie, ale też sobie myślę, że oczywiście z rozsądkiem, ale dzieci też biorą z nas przykład. I jak widzą, że no, w granicach oczywiście rozsądku mama pracuje, ma zadania, się też spełnia i to się przekłada tak fajnie, pozytywnie w domu, to myślę, że nie ma też co żałować, ale znowu podkreślę trzeci raz, muszą być zachowane, tak jak mówisz, ten zdrowy rozsądek, który jest trudny, żeby sam go sobie weryfikować.
No i szczęście też, nie? No. Tak.
Ale powiedz mi, bo mówisz o tych pierwszych 3 latach, to jest też już długa perspektywa, ale też ten pierwszy rok jest bardzo trudny od rozpoczęcia działalności, prawda?
Tak, bo my musimy być przygotowane na to, że nie każdy biznes się przyjmie. <clears throat> Mogą być, ja znam w ogóle masę rewelacyjnych pomysłów, które się nie przyjęły, pomimo że za nimi stała ogromna pasja, nakład finansowy, dokładnie.
I czasami budżety nawet. Mhm.
I to jest bardzo trudne, ponieważ bardzo często poświęcamy swoje oszczędności, do tego dobieramy jakiś kredyt, więc stres jest absolutnie ogromny. Ja miałam to szczęście, że nie musiałam się kredytować, tylko przez lato odkładałam pieniądze, będąc na kontrakcie za granicą, więc to gdzieś mi się powiedzmy udało, no ale też jest to moją jakąś tam ciężką pracą powiedzmy.
Nie jakąś tam.
No jakąś tam, tak, ale taką chyba też skromnością, ponieważ ja naprawdę te pieniądze odkładałam i żyłam skromniej.
<laughs> Jest. Ale już odkładałaś na swoje studio? Nie, na jakiś biznes.
Nie, ja wtedy po prostu odkładałam, nie wiedząc na co, myśląc, że może na mieszkanie, ale zawsze wiedziałam, że wolałabym te pieniądze zainwestować w coś, co będzie je generować dalej, aniżeli coś kupić.
Okej. Mhm.
Więc gdzieś ta myśl jakby była, tylko jeszcze wtedy nie wiedziałam na co.
A pamiętasz jakiś kryzys taki na początkach działalności, gdzie już mówiłaś, że no, chciałaś się poddać, ale wydarzyło się coś, co sprawiło, że jednak poszłaś dalej i ten sukces osiągnęłaś?
Wiesz co, mi się wydaje, że ja też miałam szczęście, ponieważ pracowałam, dobrałam sobie bardzo fajnych ludzi do współpracy i oni są taką moją też podporą i ogromnym wsparciem. W sensie ja naprawdę mogę z ręką na sercu nazwać ludzi, z którymi pracuję, taki dream team. My taki tworzymy. Dla mnie jest w ogóle bardzo ważna taka etyka pracy. W ogóle, żeby tą pracę kochać, bo wyobrażam sobie, że nie chciałabym, żeby ktoś przychodził do miejsca, które ja tworzę i myślał sobie, o Boże, wstaję do pracy, której nie lubię i muszę znowu tam pójść. Jakby nie po to to miejsce też tworzę. Więc dla mnie nie tylko było celem stworzenie miejsca dla kobiet, które ćwiczą, mogą ćwiczyć i w miejscu, które jest piękne, jakościowe, tylko też stworzenie miejsca dla osób, które chcą tam pracować i tą pracę przy okazji kochają.
Mhm.
I to moim zdaniem bardzo ładnie tak współgra i dzięki temu jest to miejsce autentyczne i czują to klientki, że dlatego też lubią tam przychodzić, bo widzą, że osoby, które tam pracują, po prostu to lubią.
I to jest też definicja sukcesu, ponieważ biznesy tworzą ludzie i opierając swój biznes, a sama tego nie zrobisz, musisz delegować zadania, żeby się rozrastać, więc to jest bardzo ważna rzecz, aby tak sobie zorganizować najbliższych pracowników, żeby można było na nich polegać i dzięki temu się rozwijać.
Mhm. Mhm.
Jakby mam taki trochę dysonans, jak z tobą rozmawiam, dlatego zadam ci to pytanie, czy jesteś duszą romantyczną, marzycielską, czy twardo stąpającą po ziemi? Bo z jednych wypowiedzi bym powiedziała, ale ona jest twarda, a potem jaka ona jest delikatna, marzycielska, więc jesteś taka czy tak?
<laughs> Mhm. Mhm. <laughs> To jest bardzo trudne pytanie. <laughs> Znaczy, tak, wydaje mi się, że jestem, wiesz co, bardzo skrajna jednak i może też dlatego udaje mi się funkcjonować i trochę dryfować w tworzeniu własnego biznesu, ponieważ z jednej strony mam jednak tą twardą skórę i bardzo trudno mnie tak załamać, że ja jednak zawsze za te rękawy podwinę i pójdę dalej.
Mhm. Cieszę się. <laughs> Mhm. Tak, tak.
Natomiast z drugiej strony jestem romantyczką, bo też jestem właśnie tą osobą wysoko wrażliwą, gdzie dużo rzeczy potrafi mnie zranić jednocześnie, tylko że ja tego nie pokazuję, będę trzymała w sobie, podniosę się i pójdę dalej.
A potrafisz wykorzystać odpowiednią część siebie do danych zadań? Masz już jakby taką świadomość siebie, czy jednak się uczysz, że może tu powinnaś być bardziej twarda, a tu bardziej delikatna?
Myślę, że uczę się cały czas, natomiast na pewno bardzo dużo się nauczyłam, prowadząc tą firmę. Dalej się uczę, ale to jest proces moim zdaniem całe życie, bo my w momencie, kiedy przestajemy się też uczyć, no to nie rozwijamy się, więc ja zawsze wierzę, że dokładnie, a Dalej chcę wierzyć, że jestem młodą <laughs> osobą i jakby całe życie jest przede mną i chcę się uczyć.
To już się kończy coś.
I chcę się też uczyć od ludzi, którzy są wokół mnie. I też staram się tak dobierać sobie takich ludzi, których mogę coś czerpać.
Mhm. Wrócę do tego, co podkreśliłaś kilka razy, że jesteś osobą wysoko wrażliwą i poczytałam trochę o tobie, że lubisz też pomagać innym, robiłaś różne inicjatywy i opowiedz nam trochę o tym, bo wiem, że to były inicjatywy związane czy ze zwierzętami, teraz związane z dziećmi. Masz w sobie też potrzebę pomagania innym.
Tak, ja w ogóle wychodzę z takiego założenia, że jak tobie w życiu się coś udaje, czyli tak jak mi powiedzmy udał się ten biznes, no bo to też poniekąd jest jakiś los i szczęście, nie tylko nasza ciężka praca, to powinniśmy coś oddać do świata, dla innych.
Mhm.
I mam tak od małego, gdzie jak byłam malutka, to po całym osiedlu roznosiłam karmę dożywiając malutkie pieski bezdomne, prawda? A w dzisiejszych czasach sama jestem matką i bardzo boli mnie szczególnie przemoc wobec dzieci. To jest coś, co absolutnie rani moje serce i jest ze mną na co dzień i staram się pomóc tam, gdzie mogę, mając jakby też już dużo kontaktów dzięki Polka Pilates, gdzie poznałam dużo kobiet, które też działają w różnych dziedzinach i w różnych branżach i też pomagają.
I dały ci też odwagę do tego, żeby też działać.
Tak. Więc chciałabym to właśnie wykorzystać dalej i coś dalej z tym zrobić, czyli żeby te wszystkie działania, które tworzymy wokół Polki, nie były tylko dla biznesu czy dla naszego samopoczucia, tylko żebyśmy mogły zrobić coś z tym więcej dla tych, którzy tego potrzebują.
Mhm. Mhm.
Moim takim subiektywnym zdaniem najbardziej naszej pomocy potrzebują jednak bezbronne dzieci. Dzięki statystykom udostępnionym przez Fundację Dajemy Dzieciom Siłę dowiedziałam się ostatnio, że ponad 30 dzieci rocznie do 3. roku życia jest katowanych na śmierć. I to absolutnie mnie jako matkę załamało, ponieważ myślę sobie, że bardzo jest z nami, z naszym państwem coś nie tak, jeżeli są takie luki w systemie, że dopuszczamy do tylu śmierci rocznie. Mówimy o dzieciach bezbronnych, mówimy o dzieciach, które nie są w stanie wyjść i uciec z domu na policję czy do szkoły. To są dzieci, które jeszcze często nie mówią. Są za murami tych domów i nikt z nas tego nie sprawdza. Nie ma obecnie takiego systemu w Polsce, który by to nadzorował. Więc dopiero w momencie, kiedy stanie się tragedia i przyjedzie policja, my się o tym dowiemy. I myślę, że jest dużo rzeczy, które można zrobić, żeby ten system gdzieś naprawić i im więcej osób się w to zaangażuje, nawet minimalnie, tym może uda się sprawić, aby ta liczba nie była tak wysoka, prawda?
Czy dobrze wyczuwam, że to jest twoje jakieś największe w tym momencie marzenie, żeby Działać, pomagać, może nawet otworzyć jakąś fundację?
Tak, ja myślałam o fundacji, natomiast wiem, że są obecnie dwie fundacje, które działają w tym temacie i więc zastanawiałam się, czy jest sens tworzenia kolejnej, bo nie mam takiej potrzeby tworzenia własnego miejsca, mam bardziej potrzebę pomocy, więc może to jest kwestia dołączenia tych fundacji i zrobienia czegoś wspólnie, gdzie ja moimi siłami mogę po prostu im pomóc, ale kto wie, czy nie skończy się to tak, że faktycznie otworzę własną.
Mhm. Mhm. Rozumiem. Tego ci życzę, żebyś zmieniała świat i Marzymis też za tym będzie stał, za tymi zmianami. A powiedz mi proszę, czy narodziny twojego synka zmieniły coś w tobie?
Oj, myślę, że bardzo dużo. <laughs> Czy ja zawsze akurat lubiłam malutkie dzieci i bardzo... Właściwie odkąd miałam 20 lat, marzyłam, żeby być matką. Natomiast po prostu wcześniej nie wyszło. <laughs>
Mhm.
I urodziłam w wieku 35 lat, więc wedle niektórych bardzo późno, wedle których bardzo wcześnie.
Według siebie najlepiej.
Według siebie uważam, że był to odpowiedni moment, ponieważ wcześniej, myślę, nie byłam na to przygotowana, żeby jednak tą matką zostać. I jestem w ogóle bardzo za tym, żeby świadomie rodzić dzieci. I nie dlatego, że każe nam tak społeczeństwo, bo potem za tym właśnie mogą iść różne tragedie, nie tylko dziecka, ale również tych biednych matek, które nie czują się w swojej roli dobrze. Natomiast wracając do tego, czy ja się zmieniłam, na pewno uważam, pomimo tego, że mam swój biznes i się w tym realizuję, to uważam, że moją pierwszą, najważniejszą rolą jest bycie matką. I uważam, że to jest najpiękniejsza rola nas jako kobiet. Nie każdy to czuje i to jest okej, natomiast ja to czuję i bardzo marzy mi się drugie dziecko. <laughs> Także marzy mi się.
Marzy mi się, słuchaj, marzy mi się.
<laughs>
No właśnie, misie, marzy mi się mają książeczkę, gdzie jest napisane na górze marzy mi się.
Tak.
Więc oby się takie marzenie spełniło.
Ja powinnam takiego misia mieć, prawda? I wpisywać tam sobie te <laughs> moje marzenia.
O, dokładnie. To jest dobre.
To nie tylko dla dzieci, to powinno być dla dorosłych.
To nie jest tylko miś, to jest też miś również dla dorosłych.
<laughs>
A jaki w takim razie świat ci się marzy w przyszłości? Świat dla naszych dzieci? Jak sobie go wyobrażasz w swoich marzeniach?
Wiesz, ja bardzo, myślę, że jak każda matka chyba, bardzo boję się tych social mediów, jakie one będą miały wpływ na moje dziecko, na nasze dzieci, w ogóle na to kolejne pokolenie, bo my jesteśmy jeszcze z takiego, urodzone w latach 80., <laughs> z takiego pokolenia, gdzie, z tamtego wieku, gdzie tego internetu, jak byłyśmy dziećmi, nie było, on dopiero gdzieś raczkował, powstawał, więc my jeszcze bawiłyśmy się na tak zwanym podwórku z kluczem na szyi i zawierałyśmy te relacje Z innymi rówieśnikami, wielogodzinne codziennie.
Mhm. Mhm. Z tamtego wieku. <laughs>
Natomiast dzisiaj dzieci żyją w internecie i myślę, że skutki tego już są obecne już od lat. I zastanawiam się, co będzie za te 10 lat, kiedy ten mój maluszek będzie nastolatkiem, ponieważ my same nie zadążamy za tym, co się dzieje obecnie w świecie. I tego się troszeczkę boję, więc
Czyli trochę marzy ci się zwolnienie?
tak, ja w ogóle bardzo jestem za takim slow life.
Mhm.
My z mężem wyprowadziliśmy się za Warszawę i mieszkamy dosłownie, jak to się mówi po angielsku, in the middle of nowhere. <laughs> I pomimo, że mam godzinkę dojazdu, ale jestem bardzo szczęśliwa, ponieważ ja tam wracam i nie mam żadnych bodźców, mam widok na drzewa, mam bardzo daleko sklep, więc nawet nie mogę się przejść, żeby kupić składniki, więc wszystko muszę zaplanować wcześniej, ale jest spokój i cisza.
Mhm. Ale jesteś szczęśliwa. <laughs>
I jeżdżę do Warszawy, kocham Warszawę, uważam, że naprawdę jest fantastyczną stolicą, bardzo europejską. My tu naprawdę mamy wszystko. Nie mamy potrzeby już latania do Paryża, czy Londynu, czy Berlina, tylko w Warszawie naprawdę jest wszystko. Natomiast, żeby odpocząć, to uciekam do tej natury, do tego spokoju i bardzo bym chciała, żeby świat nie był tak przebodźcowany, czyli żebyśmy jednak zwolnili wszyscy i jednak korzystali mniej z social mediów, mniej z tych ekranów, odpoczywali inaczej, żeby te wspólne obiady były bez telefonów. Tak troszeczkę jest w Francji. Ja to kiedyś podpatrzyłam, będąc tam u rodziny <clears throat> na takiej wymianie, że oni naprawdę o to dbają, że jak siada rodzina do stołu, to oni rozmawiają. Codziennie jest ten obiad o 19:00, bo oni ten dinner mają swój, prawda? Zresztą tak jak często na zachodzie. I rodzina siada do stołu i oni troszeczkę biesiadują. Mi się to bardzo podoba, ta koncepcja, że my trochę tego nie mamy. To jest już z nami częściej, ale jeszcze nie w takiej skali.
No my teraz wolimy wyjść sobie na miasto, bo trochę musimy się tym nacieszyć, bo z kolei kiedyś się tylko jadało w domach.
My w Warszawie wychodzimy na miasto. Dokładnie, dokładnie.
Ale to też myślę, że przyjdzie na to czas, że się nasycimy, tak.
Zawraca troszeczkę.
Ale z tego, co też słyszę ciebie, twoje studio Polka Pilates jest też odpowiedzią na slow life, na zwolnienie, na takie, na odreagowanie tego przebodźcowania, prawda?
Mam nadzieję, znaczy z takim zamiarem było tworzone, czyli ja zawsze mówię, że to nie tylko jest o pilatesie, to dosyć dziwnie brzmi, prawda? Mówi właścicielka <laughs> konceptu studia z pilatesem.
<laughs> Bo to jest koncept, ale to, co powiedziałaś, to jest koncept.
Tak, to jest koncept. Ja na to od samego początku nie mówię studio, pomimo, że to jest studio, ale dla mnie to jest coś więcej. My jakby organizujemy różne rzeczy, jakby nawet, to nawet nie chodzi o te warsztaty czy spotkania, tylko w ogóle to jest miejsce, gdzie my się spotykamy.
I szczególnie po tej pandemii światowej, którą wszyscy przeżyliśmy i nas każdego dotknęła, myślę, w jakiś sposób, gdzie byliśmy pozamykani w domach i był taki wypływ depresji po tym, ponieważ wszyscy się tak zamknęli, że nie było tych relacji międzyludzkich. My teraz mamy potrzebę wyjść. My nie chcemy już ćwiczyć z YouTube'em. Jakby to nie jest na tyle przyjemne. Chcemy wyjść do ludzi, chcemy się znaleźć w jakimś gronie ludzi. Przy okazji tych ćwiczeń porozmawiać, tak.
Chcemy też przynależeć.
I po prostu być tam, gdzie są inne fajne osoby, które coś wnoszą do naszego życia i w ogóle po prostu porozmawiać. Ostatnio słuchałam takiej rozmowy z jedną panią psycholog, która powiedziała, że najlepszym rozwiązaniem w ogóle na smutki jest rozmowa z drugim człowiekiem.
Mhm. Takie proste, a takie trudne czasami.
Takie proste, dokładnie. I my tak szukamy zawsze tylu różnych rozwiązań, a wystarczy często zadzwonić do przyjaciółki czy wyjść gdzieś i po prostu porozmawiać z ludźmi.
Czyli zmienić perspektywę.
Dokładnie.
Powiedz mi proszę na sam koniec, jaka jest twoja recepta na spełnianie marzeń?
Trudne.
Trudne, ale myślę, że będzie wartościowe.
Ja zawsze powtarzam, to trochę brzmi taką kliszą, ale ja naprawdę robię rzeczy z serca. W sensie nie robię czegoś, ponieważ jest modne, tylko naprawdę sama to czuję i w ten sposób chcę to robić. I uważam, że wszystko, co chcemy w życiu robić, bez względu na to, czy to jest planowanie rodziny, czy wybór pracy, to powinno iść z serca. Jeżeli to czujemy, pójdźmy za tym, spróbujmy, nawet jeżeli to się wiąże z jakimś ryzykiem. To moim zdaniem, nawet jeżeli nie dojdziemy do tego spełnienia marzenia, które sobie wymyśliłyśmy już lata temu, to ono nas doprowadzi zupełnie do czegoś innego. Myślę, że jestem dobrym przykładem, ponieważ tak jak zaczęłyśmy rozmowę, ja nigdy nie planowałam studia Pilates, ale to mnie doprowadziło do innych rzeczy, które są dla mnie spełnieniem marzeń, więc myślę, że po prostu warto iść za głosem serca.
Mhm. Cudownie, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że zainspirujemy nasze słuchaczki i osoby, które nas oglądają, do tego właśnie, żeby podążały za swoim głosem, żeby działały, żeby miały odwagę marzyć i te marzenia spełniać. Zapraszamy do studia Polka Pilates na Pilates na Reformerach. Bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję pięknie.
Jeżeli podobają Wam się treści, które tworzymy, to subskrybujcie, komentujcie, udostępniajcie. Pomoże nam to w dalszym rozwoju kanału i w tworzeniu inspirujących treści.